Dobra.
Rok, no kurwa.
Nie robię, nie jest
Dobra.
Trzymaj, żeby to nie upadło.
nadgarstkiem, co ty?
Jedziesz.
Nie poleci.
Raz.
No nie poleci.
A może poleci?
Jeszcze raz. <laughs> Dobra. Pachnie, ej, pachnie normalnie. Pachnie weedem te. Siemano, witam serdecznie. 2:27. Jak ja uwielbiam nocne autobusy. Jeszcze chwilę i będziemy na miejscu, a więc siemano, kolejny dzień. Siemano, Sanok, 3 rano. Ładny mają tu dworzec autobusowy. I trochę jest zimno. Dojechaliśmy, stacja końcowa. Dzięki. Sanok główny. Tam idziemy, patrzcie na gościa. Siemano. Kurwa.
Siemano.
Co tam? Jestem w szoku, że ci się chciało...
Siema, Michał.
Jestem w szoku, że ci się chciało wychodzić, stary, no nie.
No dlaczego nie?
Uff.
Łazienka jest po lewej stronie.
Ej, 3 rano w Sanoku. <laughs> Nieźle. Słuchajcie, 4 rano. Idę spać i rano wam, jak wstanę, powiem wam nieco więcej, dlaczego tu przyjechałem. Nara.
Piotrek, polane już.
<laughs> Ma zaję czekoladę i mówi, że polane. No faktycznie nalał mi tego.
Proszę, ulałem.
Wody mineralnej do tego. Dobra. Nara. Siemano. 10 rano. Wstałem. I pokażę wam widoczek. Siemano, a więc ostatnie duże miasto przed Bieszczadami, Sanok. Tam już tylko widać las i kropkę na ekranie. Taki ładny pająk jest, nie wiem czego widać w kamerze. Tutaj.
Jesteśmy w Lidlu. <laughs> Nic specjalnego, ale robimy zakupy na śniadanie.
Nie, a bo ja wyciągłam. Ja wyciągłam pościel. Teraz zakończ i płać.
Śniadanie mistrzów w Sanoku. Parówki, boczek i wiejski chlebek. Dobra, robimy konkurs dipowy. Ja kontra Baza i Krystian w dipach, czyli ilość moich dipów musi być większa niż ich dwóch. Dobra, idę do siłowni, na siłownię. Patrzcie, to Krystian ma siłownię na chacie i robimy dipy. Ja odstawiam kamerę. Już przygotowany jeden jest.
Tak, już.
Drugi również, patrzcie, przygotowany, zobaczcie, tripod ma, zobaczcie. Pełna profeska, zobaczcie, jak tak się robi polski YouTube, moi drodzy.
Czekaj.
Zobaczcie. Ja kładę kamerę i robimy dipę. Ja muszę zrobić więcej, jak oni we dwóch.
Ty robisz pierwszy?
Ty pierwszy.
Ty pierwszy.
Wy pierwsi.
Kamień papier.
Wy pierwsi.
Mi się
Dobra.
Nie,
przypomniało,
Kamień papier, dobra, kamień.
ty i tak jesteś lepszy.
Dobra, kamień papier.
Kamień papier.
że... Mi się przypomniało, że...
Nie, dobra, nie gramy kamień papier.
O, taką miniaturę możesz zrobić, zobacz. O, no chłopie. No dobrze zrobionego.
Ja się wykluczam z gry, mi się przypomniało, że mam łopatkę już wtedy.
Nie, dawaj.
Nie, nie dam rady.
To w dipach to nie robi, dobra.
Dobra, rób pierwszy. Nie pękaj, fajko.
Ty, tak normalnie po włosie jakbym chodził.
No połóż się na coś.
Nie pękaj, fajka.
Połóż się.
Zaraz, poczekaj.
No to się nagrywa, nie szkoda mi baterii.
To, dobra, to ile chcesz prób mieć,
<laughs>
Ale to...
kolego?
Nie ma żadnych prób, jedziemy na...
No nie, ile chcesz razy zrobić plus moje jedno.
Jaki jest sens brania udziału u mnie w tej olimpiadzie, jak ja raz się tylko podniosę?
No dobra, to zróbcie.
<laughs> To nawet nie raz.
No ale zawsze może wygramy jednym, nie?
Już.
To zróbcie tak. Baza dwie próby masz, możesz sobie podliczyć na jeden raz i ty dwie próby na jeden raz.
Nie bądź taki hop do przodu, bo może przegrasz ty.
No to przegram, no trudno.
No róbże.
No wy robicie...
No róbże, no kurwa, stary.
Dobra. Dobra, tylko muszę rozać sobie. Ile razy myślisz zrobię?
Nie myślę, że
8.
8?
dowiemy się jak zrobisz.
No masz inny rozstaw, więc może być ciężko.
No wiem, a ty myślisz ile razy zrobię?
A ile podnosisz normalnie?
Na dipie?
No.
Dużo.
Dużo? No to jaki jest sens brania udziału?
No. A ty myślisz ile razy zrobię?
No kurwa, bo to jest stary rywalizacja, nawet jak...
No odejdź od kamery.
Ale to...
Myślisz ile razy zrobię?
Stary, nie wiem ile zrobisz. Tyle się dowiemy jak zrobisz.
Ja się nie kompromituję nawet.
Dobra.
Rob, no kurwa.
Nie robię, nie chcę
Dobra.
Trzymaj, żeby to nie upadło.
nadgarstkiem, co ty?
Jedziesz.
Nie poleci.
Raz.
No nie poleci.
A może poleci?
Dwa. Trzy. 4. 5. 6. 7.
Trzymaj to.
Nie poleci.
8. 9. 10. 11. 12. 13.
Nie wstawiamy tego konkursu do internetu.
Nie, nie.
<laughs> Nie.
Nie ma szans.
Ile?
25.
Kurczę.
No to nie ma takiego odpoczywania, bo to jest... Ile?
30.
30. Kurde.
Nie, to nie poleci. Nie ma szans.
Stary, musisz to zrobić, bo jak będę miał mało...
Nie, nie, ja raz się podniosę tym nadgarstkiem, co ty?
Dobra.
Raz. Dwa. Trzy. Do końca. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Żeby nie długo nosił.
Nie poleci. Ale jutro zakwas będzie ja. Ile?
15.
Kurde.
Ty, dużo, 15.
Zabuchałem się.
Ja nie podejmuję walki nawet.
Dawaj.
Nie ma szans.
Kurde, zakręciło mi się w głowie, bo zrobiłbym jeszcze ze 3.
Dobrze, elegancko, super.
Nic, no.
1-1. <laughs> Koniec.
Załóżmy, że Krystian też zrobił 15, jest remis.
<laughs>
Tak zakładamy, no kurde, panowie.
No tak zakładamy, no ja jestem kontuzjowany, więc...
Jest remis. Remis, pięknie, fajnie było wziąć udział w tym pięknym sporcie. Jakże fair play.
Gratuluję remisu.
Dzięki. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że Baza tyle zrobi. Szczerze, myślałem, że zrobi z 6-7. Oczywiście patronem odcinka jest nikt inny jak Ostrowit.
Będziemy musieli... Będziemy robić.
I woda z kranu.
Ja też chcę produkty z Ostrowita, żeby poprawić swoją prężność.
O. Ty nagraj, jak się tej macie kładę, już się nagrywa. Czekaj.
Nie, już teraz to pompki robimy, stary.
Ale nie na tym, na bez tego. O ty.
15 minut musisz na tym leżeć.
Leżysz na tym? To jest taka akupunktura, a to nie kuje aż tak. Teraz jak się...
Co nie kuje? Poczekaj chwilę.
Tak?
Ale ty, bo się nagrywa.
O kur... Czekaj. Jak mam mieć ręce wzdłuż?
No, ręce też możesz sobie na tym położyć, chociaż nie masz miejsca.
Mam dużo włosów, więc pewnie ci to... Dobra. Mordo.
Robisz pierwsze pompki?
Nie, Krystian robi pierwszy.
Dobra, druga część konkurencji. Dobra, ja już jestem ten. To powiem ci bardziej piecz, jak się wstaje i się kładziesz.
15, poczekaj.
To nie no, teraz pompki robimy, tak poczekaj.
No dobra.
O ty
Bo ty musisz poleżeć chwilę, widzisz, nawet nie masz czerwonego na plecach.
Mam.
Nie, tak lekko.
Dobra, musimy tak zrobić, żeby...
Dobra, są pompki tam.
Musisz tak zrobić, a na tym chcesz robić.
Mhm.
Dobra. Nagrywa się?
Może na ziemię muszę postawić, to wiesz? Bardziej.
Ja będę trzymał.
Co, ja pierwszy?
A pierwszy, no.
No. To zrobię do 5 czy 6.
Tak, jeżeli chcesz robić pompki, to znaczy, że ich trochę zrobisz.
Nie, o już czuję, że...
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć.
5
Sześć.
7
Siedem. Osiem.
9 10 11
Dziewięć. 10.
Słyszycie, jak strzela?
12 13.
Słyszycie też to strzelanie?
17.
Ile?
15. 20, tak?
O już nie, już do połowy robisz, mordo.
2, 1, 2, 2, 2, 3, 4, 25.
A.
Starczy, chcę jutro żyć.
Jebaniutki podniósł poprzeczkę. Postawił na blisko.
Nie, ale...
Dobra, Piotruś.
Wiesz jak mnie...
Teraz ty.
To ja.
No teraz ty.
Słyszeliście, jak strzelało ramię?
Tak.
Ja to muszę wleczyć.
Ja czegoś tego, bo jestem.
A to było poświęcenie.
Kurde, 25 zrobiłeś?
To dużo?
25.
Po 50 robiłem kiedyś.
No ja nie wiem, czy ja dam radę. Tyle.
Nie no, 25 to było dużo, nie przesadzajcie, ja z bólem ramienia to robiłem. I to takim konkretnym.
Na szeroko lecicie? Dobra, to na szeroko łatwiej. 2, 3,
Ile?
9, 10,
Ile?
9,
Ile?
19, tak?
10, 20, 2.
Żeby...
Doszedłeś?
Strop tam. Mordo, bank jest pod spodem.
Sorry.
Pomyślał, że napad.
Ile?
23.
Kurde. Propsik, ale...
Ale wiesz...
Teraz ja, dobra. 23, 25. Bo mam zrobić 26 tylko.
To na relaksie.
Czekaj.
O, przepraszam. Zapominam o tej kamerze.
Kurde.
Dobra, bo trzeba wyłączyć nagrywanie.
A jak ty to robisz, stary?
A ktoś liczy w ogóle? 4, 5, 6.
6, 7, 8, 9, 10.
Jeśli jakoś on nie robi tak, kurwa, ten, jak focha?
No tak jest.
Mam ci powiedzieć, jak ty robiłeś na kamerze?
Bo tak jest o wiele łatwiej, nie? Tak to bym zrobił około setki.
Przecież robię tak o, do pełnego, tak? I do pełnego. Stary, nie da się bardziej wygiąć tak o.
Właśnie.
A ma te ręce tak jakoś dziwnie, nie?
Nie, dlaczego? No dobra, no co możemy.
Jeszcze 5. Nie muszę robić więcej.
No nie.
Zobacz na kamerze, jak ty robiłeś. Nie da się robić inaczej pompki, nie da się.
Jak nie? Bo teraz nie zrobię.
A na szerokim, chłopie, to...
Pa, i ty tak robisz.
Nie, mam ręce po prostu wąsko.
Nie.
Siemano, Bieszczady, to taki piękny relaks będzie przez najbliższe kilka dni. Dzisiaj jest poniedziałek, będziemy się jeść najprawdopodobniej do soboty. Och. Teraz jak myślicie, że to piwko, to niekoniecznie. To jest energy drink, który dostałem od widza wczoraj. Dzięki serdecznie, mordo. Nazywa się Cannabis Komodo, wyprodukowano w Polsce. Limited edition, to nie wypada nie ten, wiadomo, nie spróbować. Więc zaraz zrobimy test <laughs> energetyków kanabisowych na kanale. Ale dzisiaj pięknie wyglądam. <laughs> Jeszcze raz. <laughs> Dobra. Pachnie, ej, pachnie normalnie. Pachnie weedem te. Znaczy takim...
Ja nie powącham, ja nie czuję zapachu tak więc.
Nie. Takim jakby, nie wiem, ciężko mi to powiedzieć, ale... Ty, lepszy od tamtego, bez obaw.
Nie chcę, dzięki. Nie chcę.
Lepszy od tego, którego piliśmy na Słowenii. Ole mnie wytrzepałeś. <laughs> Wiecie, jedno... To jest ten, Sativa i... Jak to druga się nazywa? Ta druga, no.
Ja nie jestem specjalistą, nie mam pojęcia.
Jak kurczę, wyleciało mi z głowy. Sativa i...
Na A chyba coś.
No mniejsza, to pobudzające i to senne. To jedno, dwa w jednym to jest. Pyszne. Dzięki.
Zero.
Dokładnie, siemano Sanok. Idziemy się przejść trochę. Jest godzina 17 za chwilę i dopiero wychodzimy, ponieważ było jakieś takie lekkie...
Powiedzieć.
O, tatuaż, nuklear tattoo. Ty baza nie chcesz dziary sobie zrobić? Zobacz.
Ja już zrobiłem, sobie zrób.
No. Ja nie chcę, ja się boję robić. A więc idziemy zwiedzić trochę miasta.
Soczek, tak? Krystian, soczek.
Z parasolami jakieś produkty.
Rok 1920 mordo.
Sklep. Widziałem.
Ałem, ałem.
Słuchajcie, nie wiem, co my tu będziemy robić, w sensie będziemy odpoczywać na pewno, ale jeżeli chodzi o zwiedzanie, to będzie w którymś z odcinków na pewno Muzeum Beksińskiego. Ale poza tym będzie jakiś zamek i będą Bieszczady, będziemy chodzić po górach. No będziemy chodzić, będziemy po lesie się gdzieś kitrać, może pójdziemy na noc gdzieś pod namiot, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak mówię, na razie po prostu wyszliśmy się przejść, trzeba pójść jeszcze do Decathlona zobaczyć plecaki, bo chciałbym zakupić coś. I to tyle. Krystian będzie oprowadzał dzisiaj. Jaki plan, kolego, na dzisiaj?
Na dzisiaj plan bardzo spokojny. Będziemy sobie chodzić i odpoczywać tak naprawdę, bo późno wyszliśmy, więc co możemy zobaczyć o 16 godzinie? Będzie wszystko jest
Dokładnie, my o godzinie 3 przyjechaliśmy, po trzeciej i rozmawialiśmy gdzieś do 4:30 chyba, więc budziliśmy się tam o godzinie, nie wiem, 10, 11 i była, wiecie, zamułka i jakieś tam takie po prostu wyjście do sklepu, zrobienie zakupów podstawowych na śniadanko i udawanie, że robimy treningi, ale wszyscy byli niewyspani, więc treningi będą oficjalnie już od następnego pewnie filmiku takie bardziej intensywne, będzie pewnie bieganie, będzie kalistenika, więc elo, Sanok.
dzisiaj na luźno. Wiesz, tak gdyby ta strata go.
I w zamku, tak, jest galeria, do której się wybierzemy właśnie tego pięknego
Tutaj pan Zdzisław Beksiński, urodzony w Sanoku. Chciałem powiedzieć, że to najładniejszy punkt widokowy w Sanoku, ale wiadomo, że najładniejszy punkt widokowy jest u Krystiana z balkonu. Arena Sanok, moi drodzy, przed nami. Osiedle domków, bloków o nazwie no
Nie wiem, ale Sanok ma swoją drużynę hokejową nawet.
Wojska Polskiego, dokładnie, to jest Wojska Polskiego dzielnica i piękny widok i w tle Bieszczady. To zobaczcie, Zdzisław Beksiński, jakieś fotografie zrobione. Powiem wam, że tutaj życie w Sanoku płynie powoli, ale to dobrze, bo po takich miastach jak Kraków i Wrocław, gdzie wiecie, jest spory ruch i jest mnóstwo ludzi i cały czas coś się dzieje, to tutaj w końcu odpocznę. Czuję się tak trochę jakbym był u siebie w domu w Dębnie, bo tam też jest dość spokojnie i można sobie odpocząć, jest dużo, dużo zieleni i myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby posiedzieć parę dni i odpocząć przed Warszawą. Poza tym, moi drodzy, chciałem was oficjalnie zaprosić na spotkanie z widzami w Warszawie w tę sobotę, czyli to będzie Już wam mówię. 19 września, Warszawa. Dokładne miejsce podam wam później na Instagramie, więc sprawdzajcie. Czekam na to. Czekam w sumie na ankietę, żeby dowiedzieć się, gdzie będzie najlepsze miejsce dla ludzi z Warszawy lub z okolic na spotkanie, ale jeżeli chodzi o datę, jest potwierdzona sobota, godzina 18. Miejsce jeszcze będzie podane, jak mówię, na Instagramie lub w kolejnym filmie. Elo STS, wracamy do gry. Idziemy nad San. O, tutaj obraz Beksińskiego.
Tam.
Całe życie w Japonkach, a pieprzone te pokrzywy. Są japonki, moi drodzy, ze sklepu chińskiego w Dębnie za 8 zł.
Co samochód na którym bywałem? Na zamek będziemy właśnie chyba się wybierać jutro.
Tak,
Nie przejedziesz się na tym.
sanockie atrakcje, czyli galeria handlowa w Sanoku. Ja się nie przejadę? Potrzymaj mi aparat.
Ile to się jeździ? Ile się za to...
No to się...
A bo to się gra!
No co ty myślałeś, że nie stary nigdy nie byłeś w galerii?
Ile masz drobne?
Ja nie mam nic. Tu masz pieniądze, czekaj, patrz. 1 zł jedna jazda, 2 zł jedna jazda, 5 zł 3 jazdy.
To ma
Ja nie mam nic, ja mam klucze.
2 złote. Ja też nie mam nic.
masz 2 złote?
Ja nie mam nic. Mam 60 groszy. Nie mam, płacę kartą, dlatego nie mam.
Kurde, kartą też nie mam.
Zagrałbyś? O, tu masz 2 złote jedna gra.
No ale nie mam 2 złotych.
Ja też nie mam. Trudno. To tu wejdź sobie, spróbuj tu się zmieścić. Jak ja bym był mniejszy, bym próbował.
A to też jest... Od na tym stary, kurde.
Powrót na chatę. Masterchef będę gotował teraz. No możesz nagrywać.
Podnieść?
No. Przyjdzie raz. Tak, moi drodzy, wygląda dzisiejszy obiad, kolacja.
Ty, Krystian, kiedy YouTube'a kręcisz?
No, to było z wczoraj.
W moim wydaniu.
Tak to wygląda.
Tak dorabiam sobie, wiesz.
Raz.
O, naprawdę. Naprawdę wygląda to
Ekskluzywnie.
rewelacyjnie. Ja wybieram.
A który chciałbyś?
No dołóż.
No nie!
<laughs> No co?
Który chciałbyś?
No dokładaj. Dokładaj normalnie, nie będę się tu <laughs> spinać.
Nie, to wszystko jest tyle samo. Jest tutaj, tutaj.
Zaraz to wagu zweryfikuję.
Dobra, ja myślę, że wezmę sobie
Ja gotowałem, to ja wybieram.
Ja środkowe. Ja środkowe biorę.
Ty, najwięcej się środkowym chyba jest.
To pewnie chciałem środkowe sobie wybrać.
No bo ja gotowałem.
<laughs> No to co?
Dawaj na wagę. Dawaj na wagę.
Nie ma na wagę. No biorę, no co ty, dekagramy.
Dawaj na wagę. Nie, dawaj na wagę, zobaczymy. Dawaj, no ty. Jeden będzie miał więcej, drugi będzie miał mniej.
Już pokuchałem się, nie jest to jakby...
Wiesz, kurwa, chamie.
<laughs> Nie wyzywaj od hamu.
Żartuję, wiesz. Później będą mówić, słuchajcie, bo to, wiesz, nagrywaj. Czasami na przykład do bazy tam, wiecie, wypalę z jakimś głupim tekstem, na przykład gamoniu albo głupku. Bo tak, wiecie, tak z emocji na przykład, ale nie bierzcie tego personalnie, bo po prostu ja tak do niego czasami mówię.
Nie, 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 nie.
A ludzie na przykład na kanale mówili, ty czemu temu chłopie ubliżasz? Może on jest normalny chłopak. I ja nie mówię, że nie jest, ale...
Dobra, to zdradź teraz, co zawiera to danie.
Kto bierze? To biorę to, ty weźmiesz.
No bierz obojętne.
Dobra. A więc tutaj w tym daniu jest ryż biały.
No opisz.
Długoziarnisty, moi drodzy.
Czy w tym daniu jest kurczak?
Mordo, ja mówię do tej kamery, a nie do tej.
No ale odpowiedz. <laughs>
Jest kurczak, jest curry, jest czerwona papryka, jest czosnek, jest cukinia, czerwona cebula, marchewka, bakłażan, no i pieczarki.
No i jak smakuje?
Zajebiście, zasiadamy do jedzenia. Tak więc, moi drodzy, jak ktoś kiedyś zaprosi mnie podczas podróży, to wam ugotuję.
Nie. To co? <laughs> Próbowałem. Bardzo smaczne. Elo.
Dobra, hello.
Rachciach.
Słuchajcie, pierwszy dzień w Sanoku taki śmieszny trochę, bo to jednak takie zmęczenie organizmu, jak mówiłem wcześniej, spałem jakieś 4 godziny, może około 5 chyba, 4:30 poszedłem spać, chyba koło 5 zasnąłem i... Ale tu jest światło, czekajcie, muszę zmienić ten. O. I tyle, no nie? Zmęczenie łapie, jest godzina 21 chyba dopiero, ale tak jak mówię, patrzcie, mam mega podkrążone oczy. A jutro idziemy już tam coś pozwiedzać trochę poza Sanokiem, więc musimy wstać po godzinie 6 rano, więc zaraz trzeba iść spać. Kolacja, że tak powiem, obiad, kolacja zjedzona. Trochę już przymulam i nie chcę przedłużać. To tyle. Moi drodzy, nie powiem wam nic mądrego więcej dzisiaj. Chyba. Idę spać. Życzę wam Miłego dnia, jak oglądacie ten odcinek. Pamiętajcie, bardzo ważna rzecz. Około 55% osób nie subskrybuje kanału. To jest bardzo ważne, bo mój dzienny przyrost subskrypcji ostatnio jest na poziomie jakbym miał, powiedzmy, nie wiem, 1000 subskrypcji, a nie 30 tysięcy. Więc jeżeli to oglądacie, dajcie proszę subskrypcję, ten czerwony guzik, a będą dobre vlogi. Kończę. Nara. Kurwa. Herbatę strąciłem, nara.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.